Cześć! Nowa KIA Sportage. Nowoczesna i stylowa. Sprawdźmy ją. KIA Sportage przyciąga uwagę od pierwszego spojrzenia. Światła LED w technologii adaptacyjnej, masywny grill i elegancka linia nadwozia tworzą harmonijną całość. Kolor Pearl Black dodaje mu wyjątkowego charakteru. Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w silnik 1.6 TGDI o mocy 180 koni, współpracujący z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Nowoczesne wnętrze Kii łączy komfort i inteligentne rozwiązania. Cyfrowy kokpit z dwoma 12 i 30-calowymi ekranami, wentylowane fotele oraz inteligentna klapa bagażnika sprawiają, że każda podróż staje się przyjemnością. KIA Sportage dba o bezpieczeństwo na najwyższym poziomie. Asystent unikania kolizji, system kamer 360 stopni i monitorowanie martwego pola gwarantują pewność prowadzenia w każdej sytuacji. Dzięki funkcji zdalnego parkowania możesz łatwo wprowadzić auto w ciasne miejsca. Prezentowany egzemplarz dostępny jest od ręki w naszym salonie KIA Eforia przy ulicy Krasnobrodzkiej 5 w Warszawie. Z tego miejsca zapraszam do sprawdzenia innych pojazdów z naszej oferty.